Trener drużyny MKS-u, witam. Myślę, że niezależnie od wyniku, biorąc pod uwagę to 5 spotkań, obu drużynom należą się gratulacje. Ale gdybyśmy tak mogli cofnąć czas do godziny 17, jakiś jeden element moglibyśmy poprawić?
Znaczy, myślę, że nie jeden element. No, na pewno wielkie uznania dla całej drużyny, że wyciągnęliśmy ten mecz dzisiaj gdzieś tam, znaczy doprowadziliśmy do tiebreaka, bo mówię, gdzieś źle zaczęliśmy, ale mówię, należą się wielkie brawa chłopakom, bo mamy tam swoje problemy, a gdzieś udało się przede wszystkim na wyjeździe też urwać to jedno zwycięstwo. Myśleliśmy tutaj, że hala pomoże, kibice dopisali i dziękuję też kibicom, bo naprawdę stworzyli fajne widowisko też na trybunach. Brakowało nam tego, bo przez cały rok nie było tego, także na pewno to gdzieś czuliśmy tam za plecami, także mówię, no szkoda, szkoda strasznie tego meczu, bo mówię, jedna, dwie piłki zadecydowały, że mogło być odwrotnie, no ale taki jest sport. No mówię, najważniejsze, że była walka i też chwała chłopakom za to i całemu zespołowi, że potrafiliśmy się podnieść z 0-2 i doprowadzić do tiebreaka. Mówię, tiebreak to już loteria, no i szkoda, że nie udało się wygrać tego spotkania.
A biorąc pod uwagę intensywność rozgrywek w ostatnim czasie, było czuć teraz zmęczenie?
Myślę, że byliśmy przygotowani dobrze do tego sezonu. Fajnie chłopaki pracują na treningach, więc myślę, że sił na pewno nie zabrakło. Mówię, no taki jest sport. Jedna, dwie piłki mogło być odwrotnie, także też gratulacje dla chłopaków z Sędziszowa, bo walczyli też do końca i mówię, no taki jest sport i oni się dzisiaj cieszą. My myślę, że jak troszeczkę zejdą emocje, to też będziemy zadowoleni z tego sezonu, bo nie ukrywajmy też, że naszym celem było walczyć sobie na spokojnie, ale mówię, no stworzyła się szansa i szkoda, że jej nie wykorzystaliśmy, bo mogliśmy być w tych turniejach półfinałowych.
Na wstępie gratuluję wygranej i proszę mi powiedzieć, biorąc pod uwagę założenia z początku sezonu, czy spodziewaliśmy się, że będziemy aż tak daleko?
Nie, skromnie mówiąc, to chcieliśmy tutaj być, w tym miejscu, gdzie jesteśmy, ale naszym takim planem minimum było to, żeby być w tej pierwszej czwórce i być w playoffach. Także jest to historyczny sukces, okupiony ogromną ilością energii, nerwów, chyba wszystkiego tak naprawdę. I jesteśmy mega szczęśliwi, także brawo, brawo dla chłopaków, że wytrzymali ten trud, tą presję, ale też brawo dla naszych przeciwników, bo jak widzieli Państwo, wynik był minimalny tak naprawdę, to decydowały dwie piłki, no i my je wygraliśmy. To pewnie też, to nazwijmy to takie siatkarskie szczęście.
A czy jest coś, co szczególnie motywowało w tym wszystkim?
Pewnie ten sukces awansu do turnieju półfinałowego dla <clears throat> nas wszystkich tak naprawdę, bo dla mnie jako dla trenera też to jest największy sukces dla każdego, czy wiadomo, no Łukasz Perowski to zaczynał od razu też od najwyższej ligi i to też trudno do porównania, ale w drugiej lidze to jest też i w tym wieku to też jest mega, mega, mega sukces, dlatego też dla każdego z moich zawodników jest to duży sukces i przede wszystkim okupiony ciężką i konsekwentną pracą.
Jasne. Jeszcze raz gratuluję i życzę powodzenia dalej.
Dziękuję bardzo.